Nazywam się Kamil Grabowski i wygrałem pierwszą rundę ROK Cup Poland w kategorii Junior Rock.
Cześć, z tej strony Franek Palmirski, zwycięzca seniora.
Cześć, z tej strony Igor Lejko, zwycięzca kategorii Shifted Rock.
Cześć, jestem Marek Piórkowski i wygrałem zawody w Baby Rocku.
Cześć, jestem Jerzy Glac, wygrałem w kategorii Mini Rock.
Jesteśmy po pierwszej rundzie Pucharu ROK Cup Poland. Zawodników blisko 70 plus pokazy. Impreza wydaje mi się udana z punktu widzenia sędziowskiego. Zawody przeprowadzone w sposób bardzo spokojny. Nie działo się nic niepokojącego. Zawodnicy walczyli sportowo. No a przede wszystkim jak na początek kwietnia, no to mamy świetną pogodę, super atmosferę. Oby tak do końca i tak trzymać.
Sponsorem strategicznym serii ROK Cup Poland jest PKN Orlen, polska marka branży paliwowo-energetycznej.